Siarczany wapnia. W rolnictwie wykorzystywane są jako nawozy mające na celu wyeliminowanie toksycznego glinu oraz dostarczenia roślinom siarki, wapnia i magnezu. Siarka w naszych produktach występuje w formie siarczanowej S O cztery, a zatem organizmy glebowe nie muszą jej utleniać do form przyswajalnych. Dzięki temu nie wzrasta zawartość jonów wodorowych, co czyni ją bezpieczną i niezakwaszającą. Metabolizm siarki jest ściśle związany z metabolizmem azotu. Brak jednego kilograma siarki uniemożliwia pobranie od trzech do dziesięciu kilogramów azotu. Nasza firma ma do zaoferowania trzy produkty, które zawierają tę formę siarki w różnych proporcjach. Pierwszym z nich jest Siartech S. Jest to dwuwodny siarczan wapnia z największą zawartością wapna i siarki, dzięki któremu wyeliminujecie toksyczny glin oraz ustabilizujecie P H. Zwiększycie odporność swoich roślin na suszę i choroby. Podniesiecie wydajność i plony dzięki współdziałaniu siarki i azotu. Drugim produktem jest Siartech C A. Jest to dwuwodny siarczan wapnia z dodatkiem węglanu wapnia. Poprawi on strukturę gruzełkowatą waszej ziemi. Dodatkowy wapń jest niezbędny do utrzymania odpowiednich proporcji względem innych pierwiastków w glebie. Wyeliminuje też toksyczny glin, tak jak w przypadku Siartechu S, oraz zwiększy wydajność upraw poprzez współdziałanie siarki z azotem. Trzecim produktem jest Siartech M G. Jest to nawóz siarkowo-magnezowy na bazie dwuwodnego siarczanu wapnia oraz dolomitu. Jest to kompleksowe rozwiązanie dla Waszej ziemi. Dzięki niemu dostarczycie magnez, który jest niezbędny w procesie fotosyntezy, siarkę, która wspomoże wykorzystanie azotu i pobieranie fosforu. Nasze nawozy zawierające siarkę mają postać miałką lub sypką, dzięki czemu bezproblemowo wysiejecie je rozsiewaczami z podajnikiem na talerze. Elastyczny termin siewu od wczesnej wiosny do późnej jesieni. Możliwość aplikacji nawozu pogłównie. Zadzwoń i dowiedz się, które rozwiązanie sprawdzi się w Twoim gospodarstwie.